Cześć, witam w kolejnym odcinku. Mamy sobie Ragnarka. Tą część szczesałam już dużo wcześniej. Teraz zabieram się za jego zadek. Zobaczcie, jaka jest różnica, jaka jest okrywa tutaj, a jaka jest okrywa tutaj. To wszystko oczywiście jest do wyczesania, także zabieramy się za robotę. Nie mam statywu, więc pokażę Wam przebitkę później. Oczywiście wszystko się zwiało tutaj, bo wieje, ale Ragnarek wygląda o tak. Także już coraz lepiej. No i tutaj zostały trzy paputraczki. Tak jak mówiłam, jeden z widzów odwiedził mnie w hodowli, zakupił ode mnie samczyka, także pozdrawiam serdecznie, Bartosz Szukała. Bardzo miło, że kupiłeś ode mnie króliczka, że odwiedziłeś moją hodowlę. Bardzo się cieszę, kiedy widzowie mnie odwiedzają. Mam nadzieję, że spotkamy się znowu, jak jeszcze w lato pojedziesz nad morze. Także fajnie, bo przyszykuję jakąś fajną samiczkę niespokrewnioną dla Ciebie. Tutaj wykociła nam się niebieska karzełka. Dzisiaj jest 6 lipiec, także mamy 4 maluszki. Niestety wszystkie czarne, a puszczałam ją hermelinem. Tak samo tutaj puszczałam hermelinem, a wyszły fajne maluszki, tak jak widzieliście na poprzednim odcinku pokazywałam. Teraz już zaczynają powoli zwiedzać klatkę. Małe brzdączki. Te są świetne. Wyglądają mega. Szkoda, że tutaj takie nie wyszły, no ale niestety szkoda. Nie wszystko wychodzi tak, jakbyśmy chcieli. No i tak jak mówiłam, samiczki odchowają i będą sprzedane. Dziś mały brzdąciu słodki. Ojoj, <laughs> jaki to fajny. Te samiczki na spokojnie nadają się do dalszego chowu. Tutaj jest młoda samiczka, tutaj jest 3-letnia samiczka i pięknie dalej chowa maluszki. Ta to właśnie muszę ją zmacać. Czy ona się w ogóle zakociła tutaj. No będę musiała później... A właściwie ciekawe, czy teraz mi się uda płeć sprawdzić, bo już są troszeczkę starsze. Także zobaczymy. No i jest tak, że jadę sobie na Pomorze, tak jak mówiłam. Zabieram niunię dla Julki. W ogóle piszcie w komentarzu imię dla tej samiczki. Nazwiemy ją i damy Julce. Jak macie jakieś pytania, no to śmiało zadawajcie w komentarzu do Julki. Ona chętnie Wam odpowie. A co mnie? Aha, smoczek się zepsuł.
Smoczusiu. Aha, on jest trochę... Trzeba będzie go przedmuchać, bo kapie z niego. A ja sobie myślę, co tu tak mokro? Teraz już wszystko wiem. Muszę mężusiowi narobić zapasy. Muszę ogarnąć jeszcze słomę, bo tutaj niektóre to mają naprawdę bałagan, a fajnie byłoby, żeby siedziały w czystym. Większość klatek mam posprzątanych, tylko kilka mam takich, że muszę dosprzątać, bo no niestety się trochę nabałaganiło, a reszta wszystkie w porządeczku. Przepióreczki już takie piękne, duże, bardzo szybko rosną. Tutaj zrobiłam sobie taki patent. O. I woda się nie brudzi w miarę możliwości, bo wiadomo, zawsze coś tutaj się wpadnie do środka, ale jest o wiele, wiele czystsza niż była. Jutro im ładnie posprzątam. Tutaj im sprzątam co 2 dni, akurat mają tak nawalone, więc jutro posprzątam. No i w sobotę jadę na Pomorze. Dzisiaj jest czwartek, także akurat zdążę posprzątać. Może zdążę filmik dla Was spleść, żebyście mieli co oglądać pod moją nieobecność, a później zobaczymy filmik od Julki. Mieszaneczka zrobiona. Owies, jęczmień, granulat, słonecznik czarny i koperek futerkowe. Także pierwsza wielka beczka zrobiona, zapasik na jakiś czas. Namieszałam 3 beczułki, tutaj jeszcze jedną. Tu mamy z lucerną i chlebkiem świętojańskim i tutaj też mamy lucernę i chleb świętojański. Też oczywiście z futerkowe.pl. I mamy tutaj tą lucernę. Przesypałam sobie, bo już mam resztkę. Również z futerkowe. Ona jest naprawdę duża. Tutaj było 15 kg tej lucerny i powiem Wam, że naprawdę na bardzo długo mi starczyło i tu mam już resztkę tego, a to i tak jest dużo, bo mam duże pudełko. Także naprawdę wydajna i serdecznie mogę polecić. Jakie produkty futerkowe używam? Na pewno jest to właśnie ta lucerna, którą Wam pokazywałam. Ogólnie serdecznie mogę też polecić futer gastro, bo to też jest megaśne, super, tylko mi się już skończyło. Używam również płatek owsianych, ponieważ daję je jako pierwszą karmówkę młodym, które wychodzą z gniazda. Chlebek świętojański też jest u mnie w hodowli, cały czas praktycznie, z małymi przerwami. Gryzaki, te gryzmix, te ciasteczka takie. To też u mnie raz na jakiś czas króliczki dostają, uwielbiają to, a ja lubię, jak one to chrupią. Mamy też koperek, łodyga, czego u mnie też nie może zabraknąć. Zawsze mieszam albo pietruszkę, albo koperek z futerkowe, albo właśnie lucernę w mieszankach. Zawsze jest jeden susz i jakiś dodatek, typu na przykład słonecznik, chleb świętojański, czy na przykład suszona marchewka. Mamy też drożdże piwne i inne pierdołki, na przykład Haforte na okrywę. Mamy również multivitaminkę. Co my tu mamy? Tak, to też na okrywę.
I tu również na okrywę. Także na okrywę musi być. <laughs> Króliczkom szczególnie teraz w tych okresach, kiedy one mają wylinki, także tego też nie może zabraknąć u mnie. I oczywiście mam jeszcze dla przepióreczek futerkowe muszle morskie i też podaję moim przepióreczkom. Tutaj mam paszę, niestety nie z futerkowe, bo futerkowe wycofało, bo za mało osób było. No i niestety nie mają już paszy dla przepiórek, więc muszę się zaopatrzać gdzie indziej. No szkoda, bo tak to bym miała jedno miejsce i byłoby o wiele, wiele wygodniej. Granulat, jaki używam, jest to granulat z Nutreny. Także no to chyba tyle. <laughs> Nasza koleżanka. No tak, mój telefon super, superowo. Ale coraz bardziej się zbliża tutaj normalnie w okolice. O. Oj, ciekawskie mordeńki.
Ucieka. Gdzieś?
<laughs> Trzeci tam, obserwuje z daleka.
Nie. Jakie fajne.
Ładna pogoda się zaczyna robić, czyli coraz cieplej, czyli coraz gorzej dla króliczków. W tych klatkach to wiadomo, zawsze jest o wiele cieplej niż poza klatką. Także tutaj maluszki już skończyły chyba tydzień temu. No dobry tydzień temu. Chyba prawie 2 tygodnie temu. <laughs> Skończyły 8 tygodni, także zabieram je od matki, żeby się nie grzała pod moją nieobecność, a jak wrócę, to je zatatuuję i odrobaczę, bo nie zdążyłam tego teraz zrobić. Więc moje niebieskie niunie będą teraz odsadzone. Wrócę, zobaczę, jak będą ładnie rosły. Coś się powoli tutaj z nich wystawi na sprzedaż, żeby zrobić jak najwięcej miejsca. Ogólnie wolę sprzedawać starsze króliczki, ale niestety no, miejsca trzeba, także trzeba się czegoś pozbyć. Tutaj maluchy skończyły kilka dni temu, też 8 tygodni, ale jeszcze je zostawię tutaj z matką. Tutaj na dole jednak jest chłodniej niż na górze. Tutaj samiczka widać, że normalnie, a tamta samiczka jest jej gorąco, także zabieram ją na tamtą połowę dzisiaj. Reszta sobie tutaj bez zmian zostanie. To jeszcze muszę wyczesać, żeby nie miała problemów skórnych, jak wrócę, bo jednak może mi się uda ją na masie zrobić, żeby pojechała, jak dobije dobrą wagę, bo ona ogólnie nie wygląda na tyle, ile waży, także zobaczymy. Mam nadzieję, że na wystawę będzie już ładnie wypasiona. No i tutaj niuńki czekają sobie na zakoty jeszcze z ponad miesiąc, półtorej. No tutaj już jest ciepło. Maluchy tutaj, no widać samiczka też oparta. Ta już w ogóle tutaj dyszy. Biedaczysko. A w króliczarni mamy no 28 stopni. Także no jest ciepło.
Biedaczki. Biedaczki. Tak, reszta w miarę w porządku. No i niedługo zabieramy się z tą niunią na Pomorze. Także zobaczymy, jak mężuś ogarnie króliczki, jak będzie ciepło. Mam nadzieję, że nic nie padnie. I oby tak było, bo jednak z czymś trzeba pojechać na wystawę. Tu maleństwa od szarej zaczynają już wychodzić, zwiedzać klateczkę. One są po prostu megaśne. No wyszły po prostu superowe. A od czarnej nie, znaczy od niebieskiej niestety wszystkie wyszły czarnuchy, bez takich ekscesów jak tutaj mamy kolorystycznie. No, a tutaj już maluszki też ładnie chodzą sobie po klatce. Te są starsze. Także w końcu karzełki się ruszyły. Tu mamy 4, tu mamy 3, tu mamy 3 i na samym dole jeszcze 4 maluszki. No a tutaj zobaczymy, samiczkę wczoraj puszczałam, jeszcze dzisiaj ją puszczę. Samiec aż na plecy się przewrócił normalnie. <laughs> Także zobaczymy, jak to dalej będzie. Mam nadzieję, że w końcu się zakoci i nam odchowa te maluszki. Bo no, jakby się miała kocić, to razem z tą i bym miała w razie czego gdzie podrzucić. No ale niestety się Franca nie zakociła i niestety, no jak się chce dobrze, to zawsze wychodzi źle. No może nie zawsze, ale przeważnie. Przepiórencje coraz większe. Coraz fajniejsze się robią. No więc, moi drodzy, sprawa wygląda tak, że hermeliny to wszystkie samce. Dlaczego to zrobiliście? Dlaczego <laughs> jesteście samcami? Wszystkie, no. Ja mam w tym roku przewagę samców. Jest prawie pół na pół, ale z przewagą samców. Jest troszeczkę więcej samców u mnie. A jak u was? Dajcie znać w komentarzu, jakie macie mioty. Więcej samic czy więcej samców? I dajcie znać, jak u was z wylinkami, bo u mnie jest normalnie masakra. Tak jak <laughs> w tym roku, to jeszcze takich wylinek nie miałam u królików w tamtym roku. Teraz to nawet wszystkie karły, po prostu masakra. A nie jest aż tak tragicznie z pogodą jak w tamtym roku. Teraz u nas na Zachodniopomorskim jest dość stabilnie. Nie ma aż takiej tragedii. No jest wiadomo, w ciągu dnia, jak jest ciągle słońce tutaj, no to wiadomo, że jest troszeczkę bardziej parno, ale ogólnie nie ma tragedii. Także muszę wam powiedzieć, że ta samiczka jedzie do Julki, a Julka ma dla mnie też nowe nabytki! Tutaj nasz pierdzielnik będzie ogarnięty na dniach. No mieliśmy do dzisiaj sprzątać, no ale się nie udało. Także tutaj z tego będzie wybieg dla przepiórek, to będzie ogarnięte, to będzie wypierdzielone, więc przepióreczki będą miały taki wybieg, który będzie połączony z tą klatką i ta klatka będzie miała tutaj dziurkę, żeby one sobie wychodziły i będzie zasuwa, żeby na noc były schowane w klatce. Tutaj może jeszcze ogrodzę, żeby żaden lis nie podszedł, chociaż pies teraz w końcu jest całą noc, więc no zobaczymy.
Ogólnie planuję im tutaj zrobić tak ładnie, wysypać troszeczkę piaskiem, żeby się w tym ładnie kąpały. I tutaj na górę będzie położona siatka, ta co jest u królików, bo one i tak na noc będą tutaj, także będą się chować do klateczki. Po moim powrocie wszystkie króliczki, właściwie te, które tego wymagają oczywiście, będę musiała wyczesać. Dzisiaj muszę zrobić filmik, muszę się spakować dwa transportery, bo możecie sobie obstawiać, czy będą nowe nabytki, czy nie. Ale skoro jadę z jednym króliczkiem, a biorę dwa transportery, to coś jest nie tak, nie halo. <laughs> Także już możecie też zgadywać w komentarzach, co tam nowego zawita w hodowli, jak obstawiacie. 22. Paulątko wyrywa, buraczki przerywa, żeby jeszcze dać króliczkom. Pieseły się kłócą. Ekran mi zamógł. <laughs> Żeby przed wyjazdem dać króliczkom. Już mam wszystko przygotowane na jutro. Także tylko na szybko zabieram rzeczy i spierdzielam. Gościu. No matko jedyna, robisz stąd wypad. Nie wiem, jak długi będzie ten filmik, ale muszę wam go zmontować, bo prawdopodobnie jutro jadę. Tylko jeszcze no, moje maleństwo miało szczepienie i na razie to gorączka jest, więc nie wiem, czy pojadę jutro, ale raczej powinnam. Zobaczymy, jak się będzie czuł nasz operator kamery czasami, co tutaj <laughs> filmiki wam nagrywa, znaczy rzadko kiedy. Chyba musi więcej wam nagrywać filmików. <laughs> Dobra. To dziękuję wam za oglądanie. Nie zapomnijcie załapeczkować, zasubskrybować kanał, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby mieć powiadomienia o nowych filmach. Oczywiście zachęcam do zajrzenia w opis filmu, macie tam różne ciekawe stanowiska do przejrzenia. A na ten moment dziękuję wam. Trzymajcie się, hej!